Przypadki nie istnieją, także jeśli na mnie trafiłaś, to wiesz, że jest to Twoje czytanie. Wiesz, że to jest czytanie dla Ciebie. To czytanie miało Cię znaleźć. Zapraszam Cię również na prywatne czytania, które realizuję tutaj i na mój kurs tarota. Natomiast u, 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 co tu się dzieje? No dobra. Dobrze, że tu zostałaś. To jest czytanie, które ma Cię obudzić. To jest czytanie, które ma Tobą wstrząsnąć, żebyś Ty się w końcu ogarnęła i otworzyła oczy, bo na tę chwilę jesteś na ścieżce, gdzie omija Cię miłość Twojego życia, gdzie omija Cię relacja, o której wszyscy marzą i wszyscy o niej śnią i w ogóle to jest taka relacja, że no, zabiera mi dech w piersiach. Tutaj pokazuje się, że Ty jesteś na tę chwilę niestabilna, masz niestabilną żeńską energię. I przez to, że masz niestabilną żeńską energię, ciężko będzie Ci to przyjąć, bo to dla Ciebie w ogóle będzie niepojęte. Kolejny krok, kolejne wszystkie Twoje decyzje mogą zmienić absolutnie wszystkie zapisy energetyczne. To, co Ty musisz zrobić, to teraz ustabilizować tą żeńską energię, bo tutaj pokazuje się jakiś mężczyzna, który jest już gotowy, który wychodzi tutaj z jakąś propozycją do Ciebie. I Ty, nie stabilizując swojej żeńskiej energii, możesz sprawić, że to będzie coś chwilowego, że to będzie relacja, którą Ty odrzucisz, albo on Cię odrzuci. Tutaj pojawia się taki zgrzyt, że Wy wiecie, że jesteście dla siebie, ale coś nie działa. No bo jak ma działać, jak Ty jesteś w odwróconej królowej kielichów? Ty tutaj nie jesteś gotowa na przyjęcie tego. Biegusiem odsyłam Cię do mojej hipnozy, wibracje Wenus, rozbudzenie żeńskiej energii. Halo! Specjalnie dla Ciebie tą hipnozę zostawię jeszcze chwilę na promocji, bo na tę chwilę to jesteś na ścieżce, gdzie Ty zorientujesz się, co prawda, że to jest mężczyzna dla Ciebie i że to mogło być coś pięknego, ale to będzie w momencie, w którym on już będzie miał żonę. <laughs> Albo będzie miał jakąś inną kobietę, będzie tutaj sobie z nią układał życie, a Ty będziesz patrzeć w przeszłość i rozmyślać o tej przeszłości, o tym, że mogłaś inaczej postąpić, o tym, że no, mogłaś coś zrobić w tym kierunku. Link do mojej hipnozy jest w bio. Mm, odwrócone słońce, czyli zacznij działać, póki jest nadzieja, póki jest światełko w tunelu, bo za chwilę nie będzie ani światełka, ani tunelu. To jest ogromny potencjał, ogromna lekkość w tej relacji. To jest relacja, która będzie szła gładko, która no, po prostu cię pierdolnie. No co ci mam więcej powiedzieć. Daj znać, czy czytanie z tobą rezonuje, czy przyjmujesz.